11 listopad. Narodowe Święto Niepodległości, a zarazem dziwny czas. Czas pandemii. Nasze święto musieliśmy przenieść do komputerów, musieliśmy zrobić to online. Mam nadzieję, że Państwo dzień ten spędzą z nami. Spędzą z Bałtyckim Stowarzyszeniem Miłośników Historii PERUN, z Politechniką Koszalińską, Urzędem Miejskim, a także Muzeum Obrony Przeciwlotniczej. Online, a więc w komputerku, będziecie mogli Państwo przejrzeć nasze wystawy, a także nasze atrakcje, które przygotowaliśmy w dniu dzisiejszym. Wystawa filatelistyczna przygotowana przez Związek Filatelistów Polskich. Wystawa 95 lat Grobu Nieznanego Żołnierza, Panteon Żołnierskiej Chwały, przygotowany przez Muzeum Obrony Przeciwlotniczej. Konkurs internetowy, który trwa od dnia wczorajszego, przygotowany przez Politechnikę Koszalińską oraz Bałtyckie Stowarzyszenie Miłośników Historii PERUN oraz wystawy tematyczne, uzbrojenie oraz wyposażenie żołnierza polskiego w okresie dwudziestolecia międzywojennego. Zakończeniem naszego przedsięwzięcia będzie wyjazd poczty specjalnej o godzinie 14, która tu spod Muzeum Obrony Przeciwlotniczej przewiezie przesyłki specjalne do Urzędu Pocztowego nr 1. Poczta Polska przygotowała na tą okoliczność także specjalną niespodziankę dla Państwa w postaci kart pocztowych, które można nabyć w Urzędzie Pocztowym nr 1 oraz jest tam ostemplować specjalnym datownikiem okolicznościowym, który już kilka dni temu został zapowiedziany filatelistom, a jest do wykorzystania przez 30 dni od dnia dzisiejszego w Urzędzie Pocztowym nr 1. Mam nadzieję, że wszystkie atrakcje, które Państwu zaproponujemy, uatrakcyjnią nasze święto i będą godne naszego święta, Narodowego Święta Niepodległości.